Szali szał to nazwa kolekcji dla prawdziwych dam. Do niej trzeba mieć szał i popadać często w szał. LG, LG. Ta kolekcja wciąż mi się śni. LG, kompas na ręku, strój czuły na procenty. Ten strój o każdej porze zawsze to pomoże namierzyć nocne dźwięki, czy to z kuchni, czy z łazienki. I wpisać do raportówki, a wtedy żywot krótki. LG! Czarna Ines! Ta kolekcja wzrusza mnie do łez. Czarna Ines. Równy krok. Czarny włos owinięty w lok. Kabaretki, balerinki i spódniczki bez podpinki. Czarna Ines. Kusi. Wabi ust czerwienie. Czarna Ines. To mistrza tajemne wcielenie. Czarna Ines. Yes, yes, yes! Czarna Ines!
Witam wszystkich bardzo serdecznie na pokazie mody Intervilo 2009. W pracowni mistrza Żarkiera każdy w coś się ubiera. Wystarczy jedna chwilka, tu szalik, a tam szpilka i już ubrany od stóp do głów i chłopak, i dziewczynka. Co chwila nowe wzory i w wielkiej Żarkiera dłoni fruwają fatałaszki, a najważniejsze dodatki, bo mistrz kraje, jak mu materiału staje.
Torebka może być w kratkę, z szalika zrobię czapkę, a gdy opadnie ramionczko, przywiążę czerwoną wstążką smukłą talię kobiecą. A wtedy wszyscy się zlecą na mój nowy pokaz mody.
Picie kawy to rytuał i w tej ważnej ceremonii strój ten zawsze cię ochroni. Mała czarna! Dla sportowca, dla artysty. Pożądany typ barczysty. Buty niedźwiedzi lub sprężysty, numer buta nieparzysty. Wzrok za szkiełkiem promienisty i ortalion wyrąbisty. Styl wieczysty, wyrazisty. A modelki niech wybiegną. Znów bez trwogi, bo kolekcja napełniła go zbytem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za pokaz i za trud, jaki włożyliście i za te brawa. Widzę, że tutaj po swoim sobowtórze, że muszę się wyluzować. Otóż mamy Dzień Komisji, czy święto właściwie Komisji Edukacji Narodowej, niepopularnie Dzień Nauczyciela, także Wam również składamy jako kadra życzenia.
Udawajmy, że nie ma kamery.